Cześć, witam Was w jednym z Waszych ulubionych filmów na moim kanale, czyli haul prosto z siaty. Głównie mam tutaj Rossmann, trochę Hebe i trochę Biedronki, ale przede wszystkim Rossmann i nowości, jakie Rossmann całkiem niedawno wypuścił. No i plus oczywiście promocje, bo wszystko, co kupiłam, było na promocji. Nic tu nie ma z ceny regularnej, więc lecimy. Mam naprawdę ciekawe rzeczy i zaczniemy sobie od twarzy i od nowej serii Yopa. Mam tutaj dwa produkty z tej takiej właśnie nowej serii. Jak tylko zobaczyłam, że Yope wypuścił serię, która ma być bardzo głęboko nawilżająca, to od razu chciałam wypróbować. No i okazało się, że Rossmann teraz właśnie ma promocję. Przez najbliższe 2 tygodnie jest jeszcze gazetka, więc spokojnie możecie lecieć i jeszcze powinniście złapać się właśnie na promkę. Nie jest to najtańsza seria i tak te produkty kosztują krem chyba koło 40 zł, serum też jakoś tak podobnie, ale i tak były przecenione o 20 kilka złotych, jak dobrze kojarzę. Nie chcę Wam podawać dokładnych cen, bo już tak dobrze nie pamiętam, ale promocja była spoko. No i też jeżeli chodzi o Yope, myślę, że to jest taka jedna z fajniejszych firm, gdzie warto dopłacić, bo jeżeli chodzi o składy i w ogóle te składniki, to naprawdę powinno być spoko. To jest akurat głęboko nawadniający krem na noc i jest kilka wersji. Ja wzięłam ten taki, który wydaje mi się, że powinien być cięższy. I te kosmetyki zawierają kwas poliglutaminowy, czyli coś, co teoretycznie powinno nawilżać 5 razy mocniej niż kwas hialuronowy, więc jestem mega ciekawa, jak one się sprawdzą. Oczywiście w kremie mamy też i ceramidy, egzosomy i wiele innych rzeczy, więc jestem mega ciekawa. Zobaczymy sobie, jak w ogóle wyglądają opakowania. Ok, bardzo ładne opakowanie, takie estetyczne, szklane i tu u góry mamy plastik, spoko. No i tutaj wzięłam serum, które przyznam szczerze, że myślałam, że będzie to moje nowe serum na dzień, bo uwielbiam witaminę C pod filtr, natomiast jest to rozświetlające serum na noc z witaminą C. Jakoś mi umknęło to na noc, dopiero właśnie w domu przeczytałam, że to na noc, więc zastanawiam się, czemu na noc, czy ten kwas poliglutaminowy tylko na noc można, to sobie jeszcze doczytam, ale ogólnie i tak uważam, że spoko. Witamina C na noc też jak najbardziej w stabilnej formie glukozydu. No i oczywiście ten kwas poliglutaminowy, złote kiwi, hydromolekuły, więc myślę, że tutaj też spoko się zapowiada. Zobaczymy sobie właśnie jeszcze to serum. Ok, też tutaj u góry szkło, na dole szkło, sorry, a u góry plastik. O, myślę, że jak najbardziej spoko. Dobra, kolejne rzeczy to seria do ciała Amoja. Ja uwielbiam kosmetyki ładnie pachnące do ciała, takie wiecie, które dają poczucie, jakbyście były w spa, takiej droższej pielęgnacji, ale muszą być też super składowo i super nawilżające, no bo mam atopową skórę. No i tutaj skorzystałam z tego, że była promocja w Rossmannie taka, że trzecia rzecz gratis po prostu wychodziła. Jeżeli chodzi o moje, to wszystkie te rzeczy były mniej więcej po 30 zł. To chyba 30, to 30 i To wydaje mi się, że było trochę tańsze, 20 kilka złotych, no ale no to tak jakby żel powiedzmy wyszedł mi gratis. Ja nie wąchałam tych rzeczy, nie otwierałam ich jeszcze, bo chcę skończyć to, co mam i dopiero sobie to otworzę. One mają 6 miesięcy od otwarcia. Nie ma tu żadnej parafiny, jakichś takich, wiecie, rzeczy, których ja na przykład nie używam. Mam nadzieję, że będzie to super nawilżające. Tutaj wzięłam niebieską serię Jaśmin i Mirabelka. Natomiast wiem mniej więcej, jak to pachnie, dlatego że w Rossmannie są też świece i po prostu powąchałam sobie świecę, bo ona nie jest jakoś tam zalakowana, tylko po prostu można gdzieś to zrobić. Tych produktów oczywiście nie otwierałam, chociaż widzę, że nie są zafoliowane. No i zapach mnie po prostu urzekł, mega powalił, po prostu taki jak lubię. Ładny, pielęgnacyjny zapach, więc wzięłam. Producent obiecuje, że to będzie otulająca kołderka, więc no mam nadzieję, że to będą właśnie takie fajniejsze kosmetyki pielęgnacyjne. I tutaj totalnie w ciemno wzięłam jeszcze serię zieloną, wyciszenie, gęste masło do ciała. Totalnie nie wiem, jaki to będzie zapach, to jest wetiwer i liść cedru, więc może być taki trochę bardziej ziołowy. I właśnie, jeszcze Wam do końca nie powiedziałam, bo to jest żel, ale to jest olejkowy żel myjący. Więc myślę, że może być taki właśnie fajny dla suchej skóry, no i otulający balsam, który pewnie będzie lżejszy niż tamto masło. I to bym chciała chyba wziąć na Sycylii, na Sardynię, jak będziemy lecieć dopiero we wrześniu. Więc sobie na razie zostawiam. I kolejna rzecz to krem SPF Hydrolipidum Bielenda, maksymalna tolerancja SPF 50, krem barierowy nawilżająco ochronny. Seria, którą znacie na pewno, bo i ja polecałam nieraz i wiele dziewczyn i zawsze piszecie, że ta seria jest super. Przy czym, że zawsze ja używałam czy kosmetyków myjących, czy kremów na noc, a to jest krem SPF. Ja z Bielendy absolutnie kocham krem SPF, tylko że nawet nie tyle z Bielendy, co z Facebooma, ale Faceboom i tak kupiła Bielenda i oni robią ten krem. No i stwierdziłam, że skoro tą serię bardzo lubię i tamten krem też SPF mi się sprawdza, to zobaczymy, jak się sprawdzi ten. Nie mogę się doczekać, tu jest też i skwalan, ceramidy, fosfolipidy, kwas hialuronowy. To właśnie jest taka bardziej nawilżająca seria, gdzie ja lubię, jak ten SPF faktycznie jest nawilżający, bo ta moja skóra lepiej wygląda przez cały dzień, jak faktycznie jest dobrze nawilżona od rana, więc lubię takie właśnie tego typu SPF-y, no i zobaczymy. Kolejna rzecz to jest też z Manufaktury Piękna olejek do demakijażu, który był przeceniony na kilkanaście złotych. A i cała seria oczywiście Hydrolipidium też jest na promce, więc jakbyście chciały uzupełnić zapasy tego kultowego kremu do mycia na przykład, no to teraz w Rossmannie. No i tutaj od dawna miałam gdzieś tam na celowniku te przetestowanie większej ilości produktów z Manufaktury Piękna, a skoro był na promce, to bardzo chętnie przetestuję, takie rzeczy szybko schodzą do demakijażu, więc spoko. To jest jakiś, aha, do cery suchej i wrażliwej, bo jeszcze jest druga wersja, która jest do cery tłustej, to jest akurat z olejkiem migdałowym i z malin.
Kolejna rzecz z Rossmanna to jest Sun Protection od High Skin. Musiałam kupić coś do ciała też, jeżeli chodzi o SPF. I w ogóle zobaczcie, jakie opakowanie, takie mocno przyciągające wzrok. Też jest to na promocji za 20 chyba 3 zł, jakoś tak całkiem korzystna cena, 200 ml. I to jest lotion ochronny, produkt do ciała, który stanowi ochronę przeciwsłoneczną. No, jestem mega ciekawa, jak to się będzie sprawdzać, ale i tak chyba będę musiała jeszcze coś sobie kupić, bo mi to nie starczy na cały sezon. I to jest takie w sprayu tu psikane, ale fajnie, że producent to zabezpieczył, to wiem, że nikt tego nie otwierał i to pao jeszcze nie zaczęło tu lecieć, więc akurat spoko. Jeszcze są inne wersje kolorystyczne. Ale powiem Wam, że nie wiem dokładnie, czym one się różnią. Moja jest po prostu z prebiotykami, alantoiną i aloesem. Teraz pokażę Wam może szybko Hebe i przejdziemy do Biedronki. Do Hebe poszłam właściwie tylko po dwie rzeczy, a mianowicie po kolorówkę z Eveline, dlatego że na stałe używam tuszy z Eveline i teraz wzięłam sobie taki różowy Variete. Według mnie to są absolutnie najlepsze tusze. Jeżeli chodzi w ogóle o Eveline, pokażę Wam, czego ja teraz używam i co już naprawdę jest, no widać, zdezelowane opakowanie, ale też na wykończeniu. To jest fioletowy Variete i był fantastyczny, piękny robił rzęsy i stwierdziłam, że wezmę znowu teraz Variete, tylko różowy, który ma być wydłużający. A ten fioletowy to był jakiś, nie wiem, volume, ale one w ogóle, one wszystkie, i bo dzisiaj też mam ten różowy, one wszystkie mi się sprawdzają. No i ponieważ w Hebe jest praktycznie cały czas promocja 1 plus 1 minus 80%, musiałam wziąć drugą rzecz, ale słuchajcie, też mam na wykończeniu, proszę bardzo, pokażę Wam od razu, bo toaletkę otworzyłam, tutaj szufladkę. Na wykończeniu korektor z Eveline i mam kolejny po prostu. Tylko że ja miałam kolor trójeczkę i chciałam wziąć, słuchajcie, ciemniejszy. Wzięłam czwórkę, ale jak widzicie, czwórka to jest ten nowy, czwórka wcale nie jest ciemniejsza, tylko po prostu trójka jest bardziej beżowa, a trójka jest bardziej chłodna. Ja mam skórę oliwkową, więc tak naprawdę ani tony różowe, ani beżowe się u mnie nie sprawdzają. Dla mnie po prostu nie ma <laughs> ani podkładu, ani korektora tak w 100% dobrze dobranego, ale wydaje mi się, że jednak ten chłodny odcień lepiej mi leży. Więc spoko. I przy kasie zobaczyłam, że jest promocja na serię Centella Ritual od Apis, polskiej marki, czyli po prostu ten łagodzący krem z ceramidami, z ogórecznikiem i z wąkrotą azjatycką od Apis. Ja kupiłam jakiś czas temu maseczkę Jest właśnie łagodzącą i ona jest cudowna, absolutnie genialna. Pokazywałam ją kilka hauli do tyłu jakiś czas temu i jak zobaczyłam, że ten krem jest teraz na promce za 20 chyba 5 zł, to od razu wzięłam, tylko że gazetka Hebe kończy się pojutrze, więc tutaj już trudno będzie gdzieś tam to trafić, ale ja mogę Wam powiedzieć, że bardzo lubię tą serię, no i teraz będę testowała krem. I przejdziemy sobie do Biedronki. Jeżeli chodzi o Biedronkę, to ja jeżdżę do takiej Biedronki tutaj pod Warszawą, która jest taką Biedronką, my się śmiejemy tutaj z sąsiadkami, że są Biedronka Premium, bo tam jest dział kosmetyczny naprawdę ogromny, gigantyczny. Są dwie alejki, no i jest bardzo dużo marek, których po prostu w pozostałych Biedronkach nie ma, ale te produkty, które ja kupiłam, to chyba powinny być w każdej Biedronce akurat. Coś takiego wzięłam, czyli gua sha. Kilkanaście złotych to w Biedronce kosztowało. Ja mam gua sha z AliExpress, <laughs> czyli plastikową. Nie wiem, jaki to jest materiał, bo powiem Wam, że wczytywałam się tutaj i po prostu nie wiem. Natomiast no, jak tak stukam, nie wiem, co to jest, jakiś akryl, ale dwie takie fajne właśnie płytki, plus jakiś tutaj woreczek i ja tak często używam, że stwierdziłam, że wezmę. Oczywiście do stosowania z olejkiem, naprawdę spoko, więc chętnie sobie potestuję. Następna rzecz to krem z Holify. Jeżeli chodzi o markę Holify, którą macie w Biedronce, to ją robi Nacomi, jak dobrze pamiętam. Tak, Nacomi, czyli po prostu Nacomi, kojarzycie pewnie z Hebe. No i wzięłam sobie ten kremik z Holify, bo też potrzebowałam czegoś do twarzy. Jak widzicie, mam ten z Rossmanna, też kupiłam z Jołpa, ale wcześniej właśnie wzięłam sobie ten za 16 zł. Wybór w tej Biedronce kremów do twarzy jest akurat gigantyczny. Tam mają dużo takich serii, których już na przykład Rossmann wycofał, jeżeli chodzi o Bielendę i Eveline, ale i tak się zdecydowałam po prostu na Holify. Skład jest krótki, ale jest bardzo dobry. To jest po prostu trochę loza, niebieska stokrotka, no i jakieś tam jeszcze widzę masło shea, więc no nie wiem, czy on będzie, bo też jest oliwa z oliwek, olej migdałowy, więc pewnie jak macie tłustą skórę, to w ogóle absolutnie nie, ale dla mnie powinien być ok. No i też fajne opakowanie w ogóle z pompką Airless, więc myślę, że może się sprawdzić. Z wyprzedaży, takiej absolutnej wyprzedaży wzięłam Face Queen płyn micelarny, który kosztował 7 zł, a normalnie to też jest tam koło 15. Aloes i biała herbata to też kosmetyki, które jakiś czas temu weszły do Biedronki. Ja czasami lubię sobie użyć płynu micelarnego, rzadko, ale czasami lubię. Plus teraz też to jest najlepsza rzecz, którą myję pędzle, więc jak mi się nie sprawdzi, to zawsze mogę do mycia pędzli zużyć, więc wzięłam. On Ładnie pachnie i jest co prawda na końcówce daty ważności, bo ma 3 miesiące do końca, ale no to jest właśnie jeszcze tak do zużycia. I to samo jest z wcierką. Taka wcierka z Eveline, I'm Bio Hair to Love, wcierka wzmacniająca. Bardzo dużo tutaj wyciągów, bo i kofeina, woda ryżowa, ekstrakt z żeńszenia, imbir, pokrzywa, biotyna, papryczka, chili, więc dużo się tutaj dzieje i to też kosztowało jakieś 5 chyba złotych, 6. Zostawiłam sobie kartonik, chociaż już zaczęłam używać tej wcierki, bo też ma, no dokładnie to samo, 3 miesiące do końca daty ważności. I zostawiłam kartonik, bo cały skład jest na kartoniku, ale jak widzicie, no dużo jest tych składników aktywnych. No i zobaczymy, dopiero zaczęłam tak naprawdę używać. I co jeszcze właśnie w Biedronce akurat dorwałam, no to takie podstawowe rzeczy. Ale tak, Palmolive Dreamy Light, seria taka do mycia, której nie widziałam akurat w Rossmannie ani w Hebe, to jest Raspberry Zinc, czyli po prostu malinowy żel pod prysznic. I wiecie, jak on pachnie? Taką maliną kosmetyczną, taką trochę malinowo, ale też właśnie to jest zapach kąpieli, czystości, bardzo ciekawy. Jeszcze go nie używałam, a myślę, że właśnie będzie mi się fajnie sprawdzał. No i wzięłam z Felce Azzurra kolejny płyn do kąpieli. Ostatnio w Denku, albo jakiś czas tam temu, pokazywałam Wam Orchidea zapach, który po prostu był tak genialny i w ogóle te płyny są świetne. A tutaj był waniliowy, więc wzięłam. Zobaczcie, one tu mają normalnie nuty zapachowe, tak jak perfumy. To wiecie, to nie jest tak, że to jest tylko tam po prostu taki płaski zapach. Pieniło się to też super, no wiadomo, że jak macie bardzo suchą skórę jak ja, no to nie jest do codziennych kąpieli, bo to jest po prostu na zwykłym SLS-ie, ale no świetne są. Jak kochacie kąpiele w pianie, to będziecie zachwycone. I to jest taka, boże, taka piękna wanilia, ale też taka właśnie nie gourmand, tylko bardziej kosmetyczna, taka perfumeryjna. Też właśnie taki zapach trochę wanilii, ale trochę też pielęgnacji, trochę czystości. Ja nie wiem, no te zapachy są po prostu przegenialne, więc tutaj w Biedronce akurat możecie dostać, ale też w Dealzie, czasami w Action czy w Tedisie też mogą trafić. W Teddy to nie wiem, ale w Dealzie na pewno ja kupowałam wcześniej, no i w Action, więc ja Wam tylko mogę polecić. No i to wszystko, słuchajcie, w dzisiejszym tym haulu, więc nie było tak dużo rzeczy, ale skupiłam się na takich, które gdzieś tam były mi potrzebne i nie robiłam jakichś wielkich zapasów, więc dajcie łapkę w górę, jak lubicie takie haule, zostawcie w ogóle coś po sobie, subskrypcję, będzie mi przemiło i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!